Valheim to tytuł, który zachwycił mnóstwo graczy i do tej pory bawi się w nim może nie ogromne, ale jednak spore grono graczy, którzy czekają na nową aktualizację obiecaną przez deweloperów z Iron Gate. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A jak użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Twórcy teasują zmiany i nowości na Twitterze i tak oto odkryliśmy, że nadchodząca wielka aktualizacja wprowadzi do gry coś w stylu ogromnej pułapki na niedźwiedzie i może to mocno usprawnić funkcjonowanie w świecie Valheim i przede wszystkim umożliwi stawienie czoła większym bestiom. Twórcy ukazali także nową grafikę koncepcyjną, która przedstawia kuźnię. Posłuży ona do tworzenia i ulepszania broni, a update o nazwie Mistlands wrzuci do gry także nowe potwory czy receptury, jednak nie znamy daty premiery. Pewnie niedługo twórcy wrzucą coś na swojego Twittera, także warto obserwować. Wczoraj wspominałem wam coś o Mafii 4, no i sytuacji wewnątrz studia Hangar 13. I tak się składa, że mam nowe informacje na ten temat. Oczywiście Mafia 4 jest w planach i przekazał nam to ostatnio Jason Schreier. Okazuje się jednak, że szef studia ma planować Mafię 5, głównie po to, żeby zapewnić lepszą przyszłość swoim pracownikom, którzy, jak pewnie wiecie z wczorajszego filmu, zmagali się z licznymi zwolnieniami w firmie. Wiązało się to z anulowaniem projektu science fiction z otwartym światem, co spowodowało owe zwolnienia. Jednak wróćmy do głównego wątku. Obecny szef Hangar 13, Nick Baines, na spotkaniu z Take-Two Interactive miał przekonywać wydawcę i w zasadzie swojego szefa, bo studio pełnoprawnie należy do Take-Two, żeby rozpocząć pracę nad Mafią 5 tuż po zakończeniu Mafii 4. Zapewnia również, że wszyscy pracownicy, którzy sprawują pieczę nad aktualnymi projektami, zostaną w firmie na dłużej. Mówiłem wam wczoraj, że studio pracuje również nad grą opartą na tenisie i mówi się, że będzie to kolejna odsłona Top Spin. Jeśli chodzi jednak o Take-Two Interactive, to nie dali żadnego odzewu w temacie Mafii 5, jednak również zapewniają, że będą troszczyć się o pracowników Hangar 13, którzy jakby nie było żyją w strachu ze względu na niedawne zamieszanie w studiu. Rzecznik prasowy Take-Two podsumowuje to takimi słowami. Robimy wszystko, co możemy, by nawiązać współpracę z poszkodowanymi pracownikami, by znaleźć im nowe role w innych projektach i zapewniamy pełne wsparcie tym, których nie jesteśmy w stanie ponownie zatrudnić, pomagając im w znalezieniu nowych możliwości poza firmą. Jak więc widać, próbują pomagać poszkodowanym pracownikom, którzy mogą mieć problemy ze znalezieniem nowej pracy. Fajne podejście, ale ciekawe, ile w tym prawdy. Tak czy siak dobrze słyszeć, że twórcy planują kolejną część Mafii, ale pytanie, na ile to wypali. Według mnie powinni mocniej skupić się na czwórce i zobaczyć na początku, jak to się wszystko przyjmie, a potem dopiero tworzyć i planować piątkę. Zresztą możecie napisać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Dobiegła do nas pewna ciekawa informacja z Twittera, gdzie użytkownik o ksywie Temporal napisał, że w plikach gry Battlefield 2042 znaleziono takie coś. Mamy tam, co ważne, polską operatorkę Ewelinę, a także kilka innych gadżetów, takich jak nowe śmigłowce, mapę i Battle Pass, a co do operatorki, to ma wykorzystywać pociski rakietowe i tak się składa, że będzie to jeden z gadżetów w pierwszym sezonie. Więc jak widać, twórcy mocno przygotowują się do startu pierwszego sezonu w Battlefield 2042 i pytanie, czy są już na to gotowi. Data premiery oczywiście nie jest znana, jednak wydaje się, że nastąpi to jeszcze w czerwcu.
Wiedźmin Pogromca Potworów to temat, który ostatnio nie schodzi z ust zawiedzionych fanów, którzy słusznie krytycznie odnoszą się do obecnego stanu gry. Studio Spokko wprowadziło do gry nową metodę progresowania naszego bohatera, który teraz awansując na kolejne levele zdobywa skille czy receptury na miksy, jak i inne nagrody. Jednak co do samych eliksirów, to ich efekt utrzymuje się jedynie przez określony czas, a przeciwnicy stają się silniejsi wraz ze wzrostem naszego poziomu, co znacznie utrudnia rozgrywkę, często niepotrzebnie. No i najbardziej kontrowersyjna zmiana, czyli wprowadzenie kryształów zamiast złota, które można kupić za realne pieniądze oraz, uwaga, wygórowanie cen za przedmioty w grze, przez co tytuł sprawia wrażenie pay to win. Gracze wspominają także o słabym balansie rozgrywki, co wiąże się z podniesieniem poziomu przeciwników, przez co gra staje się niemożliwie trudna i wręcz nie toleruje słabszych graczy. Zresztą oceny nie wzięły się znikąd, bo w Google Play średnia wynosi 3,6 na 5, a wiele osób przyznaje Monster Slayerowi notę 1 na 5. Redzi, jak i samo studio Spokko postanowili wystosować odpowiednie pismo na Twitterze, w którym wspomnieli, że pracują nad update'em mającym zniwelować obecne problemy. Dziękujemy za tak szczere opinie. Mieliśmy trudną noc i przeanalizowaliśmy wiele kwestii. To nie było łatwe, ale wydaje nam się, że mamy już lepszy obraz tego, jakie zmiany powinniśmy wprowadzić, żeby pogromca potworów nadal przynosił wam frajdę. Pracujemy nad modyfikacjami, które znacznie odmienią rozgrywkę. A jeśli wejdziemy na oficjalną stronę projektu, a właściwie zakładkę na temat nowej aktualizacji, możemy dostrzec, że powodem zmian była chęć wprowadzenia rozgrywki na wyższy poziom, taki, który będzie wymagał od użytkownika więcej skupienia, żeby gra była bardziej satysfakcjonująca, więc chyba ktoś tutaj chciał się pobawić Dark Soulsowy system satysfakcji z pokonywania trudnych przeciwników, tylko że na urządzeniach mobilnych i dla graczy, którzy nie zawsze są fanami napierdzielania jednego przeciwnika przez 5 minut. <laughs> Nie na tym to polega, panie i panowie deweloperzy. Aktualnie trwa przerwa techniczna i Monster Slayer po prostu nie działa, a twórcy pracują rzekomo nad usprawnieniem rozgrywki. Zobaczymy, jak to wypali. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście i jak zapatrujecie się na pracę Redów i studia Spokko. Ludzie siedzący w branży gier spierają się ostatnio co do tematu PlayStation 5 Pro, jak i ulepszonego Xboxa Series X i czy w ogóle ma to sens. Zdania, tak jak mówię, są dość podzielone, jednak zespół Digital Foundry postanowił podzielić się swoją opinią na ten temat. Ogólnie nakreślając kontekst samej sytuacji, chodzi tutaj o zaprezentowanie telewizorów TCL, gdzie przedstawiciel firmy miał wspomnieć o ulepszonej generacji konsol. Nowy sprzęt miałby według niego zapewnić gry na poziomie od 60 do 120 klatek na sekundę i rozdzielczości 2160p, jak i możliwą opcję 8K. Przedstawiciel Digital Foundry wspomina, że obecny rynek nie jest jeszcze gotowy na nową wersję dziewiątej generacji, ze względu na to, że nie nacieszył się jeszcze aktualną. PlayStation 5 nadal ma pewne problemy z dostępnością i nie każdy dorwał swój egzemplarz. Mówi się także, że Xbox One X powstał dlatego, że cała branża propsowała format 4K, a obecnie nie mówi się za wiele o 8K. Chodzi tutaj o to, że Xbox One nie dawał za bardzo rady i dlatego też powstała ulepszona wersja. Obecnie Xbox Series X jest na tyle dobrze wyposażony, że nikt nie oczekuje aktualnie ulepszonej wersji. Zresztą nadal wydaje się, że nie wykorzystano pełni możliwości nowej generacji, aby w ogóle wprowadzić do niej jakieś ulepszenie.
Wiadomo, niektóre tytuły mają problemy z optymalizacją, ale nie wynika to ze słabej jakości sprzętu. Po prostu są źle zrobione. Także podsumowując, to nie ma raczej co myśleć aktualnie o nowych wersjach konsol, chyba że ze względu na bardziej dostępne podzespoły, które mogą znacznie ułatwić sprzedaż, z którą są obecnie nadal spore problemy. Poznaliśmy również ofertę PlayStation Plus na czerwiec, a w zasadzie jest to potencjalna lista, bo aktualnie nie mamy oficjalnego potwierdzenia ze strony Sony, a według informatorów w ofercie PS Plus znajdą się takie gry jak God of War, Naruto to Boruto Shinobi Striker i Nickelodeon All-Star Brawl. Sam autor przecieku często dostarcza informacji a propos właśnie nadchodzących ofert od Sony, więc może i w tym przypadku się to sprawdzi, a jeśli okazałoby się prawdą, to serio zapowiada się świetny miesiąc, szczególnie przez God of War'a. Także to na tyle dzisiaj, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i do jutra.